No to rozpoczynamy. Pierwsza noc w kamperze pod Pałacem Kultury. Dobra, jesteśmy już w środku. Za wiele tu nie widać. Tylko światło ze świetlika dachowego. Pozasłanialiśmy się. Też nie chcemy zapalać światła. Zobaczymy, czy coś widać przez okno.
To zaparowało. No, coś zobaczymy.
A para to nie jest. Że nikt nas nie, nas nie zobaczy. Dobra. Mamy Pałac Kultury w całej okazałości. Zobaczymy, jak nam minie noc.
Pod Pałacem Kultury.
Bliżej już się nie da. Miejmy nadzieję, że przebiegnie bez problemu. Zaczął padać deszcz, więc też nie ma jakiegoś dużego ruchu tutaj. Ale mamy nasz Pałac Kultury. Trochę jakieś zamazy są na szybie.
Jest godzina około drugiej. Przebudziłem się na chwilę. Myśleliśmy, że w tym miejscu, tutaj gdzie zaparkowaliśmy, będzie cisza, spokój. Cały czas słychać kogoś, jak stoi koło vana i rozmawia. Nie wiem, czy to słychać. Będzie na kamerze. Przez chwilę też padał deszcz. Ogólnie dużo ludzi tu chodzi i rozmawia. Nie chcemy też zapalać światła, więc cicho się zachowujemy, żeby nikt się nie zorientował, że jesteśmy w środku. Zobaczymy, jak dalej będzie. Ogólnie to fajnie ciepło jest. Tymczasem idziemy spać dalej i do zobaczenia później. Jest godzina około czwartej. Na chwilę się przebudziłem. Ogólnie to całą noc tutaj ktoś chodzi, rozmawia, krzyczy na zewnątrz. Dużo się tu dzieje w tym miejscu. Była nawet chyba interwencja policji, bo ktoś się bił. W tym pobliskim parku cały czas są jakieś piski, wrzaski. Teraz ludzie chyba wracają z dyskotek. Trzeźwi i nieczeźwi. Też tutaj dużo bezdomnych się kręci dookoła. Na razie jeszcze nie odsłaniamy zasłonek. Już się robi na zewnątrz jasno, ale jeszcze poczekamy chwilę. Jak się zrobi już w pełni jasno, odsłonimy i pokażemy Wam, jaki mamy widok na zewnątrz. Pies też całą noc spał. Jak się spało w nowym miejscu? Pod Pałacem Kultury. Myszek, wyspałeś się? Ale ogólnie było w porządku, nikt nam nie pukał do auta. Nikt też chyba nam nic nie zrobił. Ale tak jak mówię, cały czas tutaj ktoś koło auta gdzieś siedział na schodach do Pałacu Kultury, rozmawiał na murku, też były jakieś wrzaski. Też słychać było w nocy parę aut tutaj, jak jechało, przejeżdżało i zaparkowało też kilka aut. To chyba na tyle. Do zobaczenia za chwilę.
Zobaczmy, jaki mamy widok za oknem. I mamy Pałac Kultury. Bliżej już się chyba nie da. W nocy było słabo widać, ale teraz znacznie lepiej widać, co tam się dzieje na zewnątrz. Trochę bagażnik rowerowy nam zasłania. Mogliśmy go w sumie zdemontować. Trochę zamglony.
Ale w zasadzie nie ma to jak się budzić <laughs> pod Pałacem Kultury.
Otóż to widok centralny.
Myślę, że widok nam wszystko rekompensuje.
Wszystkie te hałasy w nocy, które tutaj były. Trochę za mgłą Warszawa. My tymczasem składamy łóżko i do zobaczenia za chwilę. To idziemy po nocy przespanej w kamperze pod Pałacem Kultury. Idziemy na spacer do pobliskiego parku. Chodź, Myszon. Pusto. Gdzie przejeżdżają jacyś ludzie na hulajnogach.
Ogólnie to trochę zamglone dzisiaj jest. Ogólnie to czuję się wyspany, pomimo tych hałasów i krzyków w nocy. Jak widać, auto jest całe, nikt nic nie zrobił. Zobaczymy, co tam Monia w środku robi. Idź, Myszon. Myszon, twoja woda tu jest. Chodź. Jak to jest malować się pod Pałacem Kultury?
A bardzo dobrze.
Zaraz zrobimy śniadanie.
Teraz sobie szykujemy śniadanko. Nadal jesteśmy pod Pałacem Kultury.
Za niedługo będziemy wyruszać na miasto.
Tu Myszon odpoczywa.
Zobaczcie, jak blisko mamy śmietnik. Prawie jak na kempingu. Wszyscy jedzą. Jej meszek. Parę minut po szóstej. Puściutko na mieście.
Ale nie o to chodzi.
My już kończymy na dziś. Jeżeli podobał się Wam nasz filmik, zostawcie łapkę w górę. Również zasubskrybujcie nasz kanał, ponieważ będzie więcej takich filmików. Jeżeli chodzi o noc, tak na dziko, była to nasza pierwsza noc jeszcze w centrum miasta, ponieważ jest to całkiem coś innego niż noc na kempingu. Ale nam się podobało, dlatego też jeżeli macie jakieś pomysły, gdzie jeszcze moglibyśmy spędzić noc w naszym kamperze, to dajcie znać w komentarzach. Dzięki, do zobaczenia w następnym filmiku.